Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pokażemy, co ostatnio zdobyłem. Dawno odcinka nie było, dawno, wiem. Zacznijmy od tego. Regionalne jakieś tam są. Mewtwo też. Lucky. Lucky Tepig. Lucky ewolucja Tepiga. Gyarados by Dragon Pulse, Dragon Pulse z Legacy. Lapras, Dragon Pulse z Legacy. No i Dragon Breath, Dragon Pulse to są Legacy movesety. No, słabe I V ma. Tak jak Lapras. Lapras ma, no też ma jedną gwiazdkę akurat. I, <laughs> i taki shot. No ale są Legacy. Lucky Miltank. Z dwa szesnaście, dwa siedemnaście był. I Oshawott Lucky. No, zrobi się na... E, Lucky się zrobi na Community Dayu, nie? I te, no to ja też mam czternaście, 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 ale nie Lucky, niestety. Giratina. Shiny. Charmander. Też dziewięć osiem. Shiny Spoink z Quest, trafiłem drugi, to już jest mój drugi Shiny Spoink. Pierwszy Zangoose na dziko. I, i to jest ta setka. Ja bym oczyścił, muszę oczyścić. To jest ostatni X. Dwa miałem ostatnie X na Deoxysa, bo Deoxys teraz jest Mewtwo na rajdach. Już jednego miałem z Shadowballem. Niestety nie był shiny. Kolejny Tepig. Lucky. Lucky Zangoose. No nieprzydatny Lucky. No i dziewięćdziesiątka ósemka z wianuszkiem, niestety shiny się nie, nie wpadają, Eevee. I to jest, było dwudziesta pierwsza czterdzieści, jak się on kończył. I, i trafił się Zangoose Shiny, kolejny, drugi. Więc fajnie. Taką Rayquazę, bo miałem Lucky Frienda z, z moim kontem, czyli Gengarem. Miałem e, już Rayquazę trzy, trzy pięćset, tak, tak około. I zmaksowałem, <laughs> nie było mi szkoda Stardusta, bo już miał takie... To jest Oddish z domu. W domu złapałem Shiny Oddisha. Niezły fart. No i la-, jeszcze mam Cubona z jajuszka. Setkę.
Zielony Mewtwo. Pierwszy Mewtwo na Awerze był Shiny. No i drugi Shiny Mewtwo. Gdzie był ten Shiny? O, to jest ten. To jest ten z E X-a. Z Shadow Ballem. Na trzynastego października nie mam E X-a niestety. Wczoraj Lucky Riolu. No i dzisiaj tą Giratinę zrobiłem na buście. No też takie ciekawe. Te, teraz, teraz będziemy maksować Mewtwo, Baby Jagi. Już tylko się muszę przelogować na to konto. Zaraz jestem. Jesteśmy na żółtym koncie na Murzynku, hech. No i Murzynek to takie. Taka skromna kolekcja, nie? Ostatnio jeden shiny Mewtwo wpadł. Fajnie. To było na tej godzince z Mewtwo na Awerze we wtorek. No, nawet była pogoda. Nie mogę narzekać. No ale w, na Giratinie wczoraj, czyli w środę zero dziewiątego padało. Dwa tygodnie, tydzień temu to samo było na Giratinie. Cztery rajdy zrobione tydzień temu i teraz też tydzień, cztery. W środę, no słabo, ale ale, jako, ale ważne, że się zrobiło. Ten tu musi mieć dobra I V. Ile ma? dziewięć osiem. Ale z atakiem trochę. Wzmocnimy sobie go troszkę. Bo jest Stardust i Candy. Porapujmy. A i tą setkę później sporapujemy na końcu tego odcinka. I innego dnia niż to jest nagrywane. Czy sześćset. Czy jeszcze trzysta trzydzieści. I czy Stardust skończy, skończył. Jak będzie Stardust, to się dalej będzie porapować. Tak wygląda moja topka. Średnio nawet. No ale wszystko podnięte, bo na wczoraj miałem problemy network error na ostatnim rajdzie. I było wychodzenie parę razy. No. Na Giratinie. Teraz na moim X Patryka przejdziemy. Zobaczyć, jak tam, co tam słychać. Jesteśmy teraz na X Patryku. Jak widzicie, trzydziesty ósmy level już się wbił.
No i, a to było już wcześniej. Shiny kot jak był na, przez tydzień na rajdach. Ładny jest ten zielony kot jednak. Lucky Piplup. Ode mnie chyba, tak? Nie. A, od mojego znajomego, tak. To jest Mewtwo z Shadow Ball na E X co trafiłem. No trochę lepszy niż tamten, no ale na głównym, no ale słabo. Na sześć kont jak piłem, żadnego shiniaka nie było niestety. Choćbym chciał shiny Mewtwo z Shadow Ballem shiny. Jesteśmy na moim drugim czerwonym koncie. Wcześniej były jeden Mewtwo shiny z Psy Strike'iem. Też słaby I V. Shiny Giratina. Może być nawet. Dragonite'a biłem na rajdzie. Teraz biję czasami Dragonite'a nawet, no, bo to nie jest zły rajd. Mewtwo Shiny. Chyba to było wczoraj. I dzisiaj jest dziewięć sześć Giratina. No i tak wygląda moja topka. Słabo, wiem. I to jest trzydziesty level. Więc teraz na razie. Robimy Lucky Frienda ze sobą, z, z Gengarem, za Rayquaza, za Rayquaza. Która to jest ta? Ale zwykłą, nie? Czystą. No i robimy to. Oby nie spadło C P na tej, na tej słabszej C D. A na to, żeby była lepsza. Bo, bo to były dwa, dwie słabe Rayquazy. Myślę, że będą lepsze. Może setka. Ale ja nie wiem, sześć. trzysta. Nie wiem, bo to jest setka. Ajajaj, kasztan. No. Dziś sobie zmaksujemy tego fajnego kotka u Baby Jagi na, na jego drugim koncie czerwonym. To jest setka Mewtwo. Szkoda, że ja takiego nie mam. No ale fajnie się tak pobawić na kogoś koncie. Nie powiem, że nie. dwa sześćset dwadzieścia sześć. Lepszy byłby taki kotek zielony setką, nie? Już dwa siedemset czterdzieści sześć. dwa osiemset pięć.
Szybko leci. dwa dziewięćset dwadzieścia pięć, dwa dziewięćset osiemdziesiąt cztery. No jest bariera trzech tysięcy czterdziestu czterech. Dokładnie. dwa sto cztery. trzysta cztery. W sumie dziękuję Baba Jaga, że mogłem go zmaksować. Tego kota. No już porządny C P ma. Zaraz. Chociaż jeszcze dużo parapów przed nami. dwa cztery trzy czterysta dwa, trzy pięćset dwadzieścia dwa, trzy pięćset osiemdziesiąt dwa, trzy sześćset jedenaście. Już prawie bariera trzy trzy siedemset, trzy siedemset sto, trzy siedemset trzydzieści jeden, trzy trzy siedemset dziewięćdziesiąt, teraz będzie trzy osiemset, trzy osiemset dwadzieścia dokładnie, trzy osiemset pięćdziesiąt, trzy osiemset osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, no i mamy trzy dziewięćset dziesięć, trzy dziewięćset czterdzieści, trzy dziewięć dziewięć dziewięć, trójka i trzy dziewiątki. Mamy cztery tysiące. Już ma niewiele parapów zostało do końca.
To chyba będzie ostatni albo przedostatni. A jeszcze jednego można dać. Ten już będzie ostatnim power-upem. Nie, przedostatni, bo to jednak czterysta siedemdziesiąt osiem teraz jest wymaksowany. Ładny jest. No i na razie.